I teraz dla wszystkich skacowanych mordek, ja kaca mam silnego, tak, taka pioseneczka. Ja jako D J, no chyba wiecie, jaki D J teraz gra, no oczywiście, że D J Wariat. Zaraz, chwileczkę ludziska, poczekajcie chwilkę.
Wstanę to pytanie nurtuje mnie od
O, od razu lepiej, nie ma to jak setuńka na kaca. Też wam polecam, ale musi być dobrze schłodzona. No i ja chciałbym zawia-, za-, kurwa, zakomunikatować wam, że jest dzisiaj święto, tak. A jakie dzisiaj jest dzień? No, patrzcie w kalendarz, ale wam powiem. Dziś jest trzydziesty luty, tak. Jakie jest święto trzydziestego lutego? Kto zna odpowiedź? Słucham. Znaczy się, i tak was nie będę słyszał, to lepiej napiszcie to w komentarzach, tak. W komentarzach albo, uwaga, ciekawostka, nawet Radio Wariat ma swój profil na Facebooku, tak. Gdzie znajdziecie ten link? Będzie oczywiście w tym załączniku, znaczy się załączniku, kurwa, pod tą piosenką tam jest napisane. Życzę udanego i skacowanego dnia, trzymta się ludziska.